Drugi koncert z cyklu Polska współczesna muzyka chóralna. Spotykamy się w okoliczności szczególnej. Odeszła nasza pani dyrektor, wybitny muzyk, wybitny chórmistrz, profesor Beata Dąbrowska. Stało się to w marcu, ale w ubiegłym roku zachęciła nas do tego, żebyśmy spotkali się wszystkimi zespołami chóralnymi zrzeszonymi w Polskim Związku Chórów i Orkiestr i śpiewali muzykę współczesną, naszą, dzisiejszą, tworzoną w każdej chwili, teraz. Zrobiliśmy to w ubiegłym roku. Tamten koncert był imieniem Józefa Świdra, zmarłego kompozytora. W tym roku opuściła nas nasza pani dyrektor Instytutu Muzyki, nasz przyjaciel, wspaniała profesor Beata Dąbrowska. I chcąc wspominać, chcąc nawiązać do tego, do czego ona nas zachęcała, spotkaliśmy się dzisiaj. W tej świątyni odbywa się msza w intencji pani profesor. Postanowiliśmy oprawić tę mszę i, i tu właśnie śpiewać. Odbył się koncert, w którym obecność tej, która jest bardzo blisko nas, była odczuwalna. Bo muzyka to takie miejsce spotkania, bo muzyka to coś, co pozwala nam wypowiedzieć tego, czego nie wypowie, nie wypowie się w inny sposób. To jest dla nas wielkie święto, a jednocześnie taki nasz znak w kulturze naszego miasta, znak muzyki współczesnej, która jest naszym, naszym dowodem, że istniejemy, że pracujemy, że, że nasza pisana w ten sposób muzyka jest wykonywana i trwa. Jak będzie odebrana za sto lat, zobaczymy.